Dzień dobry, jesteśmy z serwisu internetowego Prosto z Mostu. Mielibyśmy do Pana kilka pytań związanych przede wszystkim z ocenami obecnej sytuacji politycznej. Na początek nie można w ogóle nie odnieść się do często pojawiających się spekulacji na temat wspólnej listy antysystemowej. Jak Pan by to widział? Jakie są szanse, zagrożenia?
Myślę, że szanse są duże, bo nasi zwolennicy i zwolennicy innych kandydatów z wyborów prezydenckich, tak zwanych antysystemowych, podkreślają konieczność współpracy. Oczywiście to by było bardzo dobre, pod warunkiem wszakże ustalenia na początku pewnego nie tyle minimum programowego, bo to może być całkowicie niemożliwe, ale celu, po co w to idziemy, tak? Bo jeżeli mają tam być jakieś ugrupowania, powiedzmy, lewicy społecznej i z drugiej strony konserwatywno-narodowe, to ustalmy, że naszym cele, celem jest po prostu wymiecenie całej sceny politycznej. Oni wyczyszczą tą fałszywą lewicę, my robimy prawdziwą prawicę i to nowe pokolenie, nowa jakość polityczna przejmuje no, tyle, ile się da parlamentu i życia politycznego. To było bardzo interesujące, bo ja nie ukrywam, że debata musi być ideowa i programowa i to, i to jawna. Parlament nie może być miejscem wyłącznie szacherków, macherków i lanserki celebrytów. Także ja myślę, że tutaj różne warianty można przyjąć. No to, że państwo polskie yy, niestety zgniło, i to powiedzmy jasno zgniło, no to nie jest tajemnicą, bo ta Rzeczpospolita utrzymuje się wyłącznie z jałmużny brukselskiej i kredytu bankowego, czyli dokładnie z tego, co, co Grecja, tyle że grecka klasa polityczna i biurokracja raczej te pieniądze przekręcone pompowała do ludzi. No głupio, ale jednak. A nasz aparat państwowy jeszcze Polakom przykręca śrubę i nas doprowadza do ruiny. Nie jest to dobre.
Taka lista antysystemowa, jeżeli by powstała, bo możemy na ten temat gdybać, mogłaby liczyć na wsparcie, także chyba z dość nieoczekiwanych kierunków. Takie wsparcie, także konkretne finansowe, obiecywał pan Stonoga. Jak pan ocenia takie różne y, sugestie z jego strony, a także jego ostatnią działalność i rewelacje?
Ja jestem bardzo ostrożny w przyjmowaniu pieniędzy od różnych sponsorów. Wolałbym jednak, żeby każdy uczestnik Marszu Niepodległości wpłacał złotówkę miesięcznie, nie żeby się pojawiali od czasu do czasu tacy sponsorzy z kręgów oligarchiczno-biznesowych. Mogą mieć różne potem prośby do nas, wolałbym tego uniknąć.
Tak czy inaczej, niezależnie czy będzie wspólna lista, czy do wyborów pójdziemy sami, na pewno będzie to czas dużych zmian na polskiej scenie politycznej. Jakie prognozy mógłby pan wysunąć już teraz?
No ja nie bardzo chciałbym, prawda, wróżyć z fusów. Wolałbym, żeby polska scena polityczna uległa odświeżeniu i to podkreślam, i na lewicy, i na prawicy, żeby przyszło młode pokolenie Polaków wychowane bez kompleksu Zachodu, bez jakiegoś sentymentu do tak zwanej komuny, żeby ci ludzie, którzy żyją tu i teraz i mają plany na przyszłość, budowali Polskę na miarę własnych marzeń. To by było moim celem. Bo to pokolenie Polaków, które teraz wchodzi w dorosłe życie, e, myślę, że będzie miało wielką rolę do spełnienia w historii Polski. Wielką. I proszę zapamiętać te słowa.
Na pewno możemy przypuszczać, że niezależnie od tego, jak to będzie wyglądać, to największy dotychczas gracz, Platforma Obywatelska, sporo straci. Czy jest to tylko drobna, kosmetyczna zmiana, czy są to jednak duże możliwości, które można wykorzystać?
Nie no, odsunięcie Platformy od władzy to jest jeden z głównych celów naszych działań politycznych i to od dawna, bo ja, gdy Platforma Obywatelska już powstawała, to dokładnie wiedziałem, co to za ludzie ją robią i nie wierzyłem w ani jedno ich słowo. Także nie czułem się rozczarowany tą degrengoladą, no bo to należało się tego spodziewać. Platforma Obywatelska w zasadzie to typowa partia korytowa, która gwarantowała swoim zwolennikom i działaczom lepszy poziom życia niż reszcie społeczeństwa i to była ich, ich atrakcyjność. Dlatego się szło do Platformy, można było żyć lepiej niż ci frajerzy, co to za sześć tysięcy złotych rzekomo yy, głupio robią, że żyją. Nie żal mi tej partii. Uważam, że wszyscy ludzie, którzy tworzyli Platformę Obywatelską, którzy w niej działali, którzy dokonywali tych machlojek, powinni prędzej czy później ponieść odpowiedzialność, głównie karno-skarbową.
Rozmawialiśmy dużo o bieżących sprawach politycznych, a prawdą jest taką, że to przecież nie wszystko się kręci wokół tych wyborów. Jakie są Pana e, recepty, e, jakie Pan widzi szanse przed ruchem narodowym, na co czy warto zwracać uwagę w najbliższym czasie, patrząc taką szerszą perspektywę?
No cóż, Ruch Narodowy jest akurat taką organizacją, która nie może liczyć ani na przychylność mediów oligarchicznych, wiadomo dlaczego. Ja byłem tylko raz w Polsacie w, w czasie całej kampanii wyborczej, w T V N ani razu. Nie mamy i wolałbym unikać sponsoringu takich osób z kręgów oligarchicznych. Tu się traci jednak pewną autentyczność i swobodę ruchu. I na to myślę, że też trzeba stawiać jasny program w różnych kwestiach, czyli likwidacja zusu, likwidacja zbędnych instytucji państwowych, tak jak Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji, Wreszcie uwolnienie polskiej przedsiębiorczości, wreszcie spowodowanie, żeby ekspansja zagranicznej konkurencji gospodarczej była kontrolowana, czyli wolny rynek dla Polaków, tak. Natomiast tutaj przekontrolować e, te asekurowane przez własne rządy państw starej Unii korporacje i sieci handlowe, tutaj na nich uważać, bo mogą nam całkowicie przepłukać gospodarkę z polskiej, z polskiej przedsiębiorczości i spowodować, że Polacy będą głównie średnią kadrą techniczną. Na to nie możemy sobie pozwolić.
Bardzo dziękujemy panu za rozmowę.